Siemanko, z tej strony Monster. Witam was w pierwszym odcinku z serii Ciekawostki. Dzisiaj zaprezentuję wam ciekawostkę związaną ze stroną Google. Tak, jest to wyszukiwarka Google, bardzo przydatna, tak. Każdy to wie chyba. Tutaj OK. Dobrze. Gdy pewnie część z was o tym nie wiedziała, ale gdy wpiszemy w naszą tutaj szukaną frazę zerg, tutaj gdzieś będzie się wyświetlać taki napis z tym zerg rush i zatwierdzimy to, to po chwili stanie się coś takiego. Zaczną nam zlatywać z nieba, znaczy z góry strony i ze wszystkich stron po prostu takie literki O. O, i możemy je atakować. To jest taka mini gra, można powiedzieć. Atakujemy. One nam niszczą wszystkie wyszukane frazy strony. Ja już nie będę ich tutaj odpierał. Gdy wszystko nam już, jak można powiedzieć, zjedzą, to zobaczycie, co się stanie. Bardzo fajne. Też się niedawno o tym dowiedziałem. Dobrze. I teraz, gdy wszystko nam już zjedzą te literki O, powstaje wyraz, znaczy dwie literki G, co oznacza po graczowemu gratulacje. Proszę bardzo. W języku graczy oznacza gratulacje. Zaraz tutaj ujrzymy cały napis. GG. Tak, czyli gratulacje. Dobrze, dziękuję za ten krótki materiał. Jeśli się filmik spodobał, nie zapomnijcie dać lajka, napisać pozytywny komentarz, a jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybować mojego kanału. Siemka na Rapaja, Monster. Pozdrawiam.